Aga, uśmiechasz się, to ładnie, podobasz się sobie, tak? No widzisz, te szaliki, wiesz, jak wiatr nie będzie wiał, to po co ci one, no nie? To jest taki wiosenny płaszczyk fajny, ale tam pod spodem mamy niespodzianki. Pokaż. To tak do pracy zestaw. Taki trochę elegantszy. Do pracy, czy na takie wyjścia trochę służbowe. Ale zobacz, mamy jeszcze, popatrz w lustro, mamy jeszcze coś tam pod spodem, no nie?
Tak.
A to już zupełnie na luzie, właściwie na każdą okazję. Zobacz, jak ci ładnie w tym różu, popatrz w lustro. Dobrze się czujesz?
Tak, bardzo dobrze. Ja lubię róż.
Widzisz, to takie ładne pastelowe kolory, jesteś taka odświeżona, wiosenna. Widzisz, że fajne takie kamienne, szarości, beże, róże. Masz drobną filigranową sylwetkę, więc wszystko możesz. Zgrabniutkie biodra, nóżki. Naprawdę nie ma żadnych ograniczeń. Pewnie jedyne to w rozmiarówce, tak? Domyślam się, że pewnie miewasz kłopoty, bo takie 34, 36 jesteś. Ale takie, widzisz, mrzące wzorki charakterystyczne dla typu letniego ładnie podkreślają twoją urodę. I w tym różu fajnie, cukierkowym. Podobasz się w sobie w różu?
Tak, ja lubię ogólnie róż. Myślę, że tak.
No i widzisz, i tak jesteś taka zupełnie na luzie, zakładasz żakiet, jesteś bardziej służbowa, a jak wieje wiatr, dokładamy płaszczyk, zawijamy się szalikami pięknie.
Mhm.
W kolorze tutaj ci zestawiłam.
Mhm.
I wyglądasz jak cukiereczek. Zobacz, Agnieszka, taką torbę fajną znalazłam. Piękna jest, podoba tobie się?
Tak, fajna, chociaż
I co? I nosiłabyś ją?
troszkę za duża chyba dla mnie.
No właśnie, wiesz co, to tak przestrzegam. Tak dużych toreb tobie nie wolno, bo ona jest większa od ciebie. Ja ją tak pochwyciłam, bo mnie urzekła swoim kolorem i to jest piękna, szlachetna skórka i w kolorze tu się ładnie komponuje, ale jest za duża. Umówmy się, że dla ciebie to tak połóweczka tej torebki, tak?
Mhm.
Podobnie z biżuterią, nie możesz zakładać dużych, wiesz, geometrycznych elementów w uszy czy na szyję, bo po prostu zginiesz w tym, tak? Także filigranowa sylwetka ma wiele zalet, ale też należy być czujnym, żeby po prostu nie przytłoczyć siebie dodatkami czy zbyt agresywnym wzornictwem.
Mhm. Rozumiem, będę starała się wziąć pod uwagę te wszystkie wskazówki. <laughs> Chociaż lubię duże torby.